Kolei, ale i tak jedziemy z tym.
A to jest kawałek dotyczący naszego fetyszu.
Słuchajcie.
I zrobią hałas wszyscy ci kolesie, których jarają kobiece piersi.
Tak. Męskiego fetyszu. Cycki.
Ha!
Yo!
Kto lubi cycki? Ta, ha! Jedziecie z nami refren?
Ej, ej, ej.
Refren najpierw? Tak.
Kocham to, czym oddychasz i rozmiar jest ważny, na żywca prosto z mostu.
Pierdolicie gaśnie,
Jestem świrem, skradam się ponad twoją szyję. Ponadto bardzo cieszy mnie krajobraz, Moje drugie imię Eros, Lubię trzymać w dłoni Nie musisz mnie prosić, Ja bardzo dobrze wiem i znam Ogromna precyzja podróży po górach.
który właśnie widzę. Fan cycek. kobiecą intuicję. żebym wystartował misję. tajniki tutaj.
Bez problemu możesz mówić góral mi.
I zapamiętaj mała, że tak jak ja to nikt. Jestem tym, który zawsze zdobywa każdy szczyt.
Uzależniony.
Mocno zadłużony, sam nie wiem, od której teraz zacząć mam strony. I odchodzę, jest kunsztem i
widzę cel, Jestem fanem cycek, jakiego nie znajdziesz nigdzie.
a reszta jest już tajemnicą.
Fanem cycek, takiego nie poznaj bliżej. Fanem cycek, jakiego nie znajdziesz nigdzie. Fanem cycek, takiego.
Yeah!
Ja uwalniam piersi z uwięzi, używam jednej ręki, druga dzięki piersi zdobywa inne części. Szyja, usta, język, to mój piękny zwyczaj. Powoli niżej zjedźmy, Może wokół sutków śmigam i rozpinam ci spodnie.
bo tu chcę cię polizać.
Nie otwieraj oczu, zmykaj, jeśli to pasuje tobie. Tylko spokojnie, ja zrobię wszystko sam. Szybko lub wolniej, jak tylko będę chciał. Znieś ręce obie i zostaw je za głową. Dziś moje dłonie los ci przysporzą i stworzą sytuację, w której możesz krzyczeć,
bo jak wspomniałem wyżej, nieźle liżę.
Dotykam jeszcze bliżej, całuję i ściskam, a gdy cię nagą widzę, zwykle skupiam się na cyckach. Muszę ci wyznać, one są piękne. Tu brakuje mi, czuję twoje, moje serce. Mocniej i więcej nie zatrzyma nas nikt. Emocje, czy jestem, nie widać już nic. Już tylko my, nie żadne ja i ty. Kocham cię skarbie, się
Razem!
Fanem cycek,
jakiego nie znajdziesz nigdzie. Fanem cycek, takiego nie poznaj bliżej. Fanem cycek, jakiego nie znajdziesz nigdzie. Fanem cycek, jakiego.
Jestem typem, który jest fanem cycek. Nie znaczy, że nie obchodzi mnie wcale,
A wcale tu tyłek, czy to co masz poniżej.
Chętnie się wgryzę, chętnie poliżę. Już chyba się domyślasz, lubię odkryty
Odkryłem technikę,
Się stanikiem.
Się stanikiem, po czym popieszę językiem.
Z ogromnym sprytem.
Po reakcji widzę, że też to lubisz na pochybel.
Na pochybel na pewno nie postąpisz.
Na pewno nie postąpisz i nie skończysz się sprzeciwem, bo jak kończysz, to kończysz Wątpliwe, że jest coś, co dostarczy mi radości tyle.
No bo tylko na szczycie mi radości tyle.
Bez wątpienia na tym punkcie jestem.
Nie jestem świrem.
I to chyba naukowo Nikt tu nie lubi zbliżeń, zwłaszcza gdy całą nagą ciebie przed sobą widzę.
Nazywa się fetyszem. Tych pod prysznicem.
Przepraszam, skarbie, że w ogóle o tym piszę. Zamiast w oczy patrzę w dekolt, często to moim nawykiem.
Jestem fanem cycek, jakiego nie znajdziesz nigdzie.
Jestem.
Fanem cycek, takiego nie poznaj bliżej. Fanem cycek, jakiego nie znajdziesz nigdzie. Fanem cycek, takiego nie poznaj bliżej.
Lubicie cycki? Lubicie cycki? Chcę słyszeć hałas tych chłopów wszystkich. Lubicie cycki? Lubicie cycki? Cycki! Chcę słyszeć kolesi wszystkich. Lubicie cycki? Lubicie cycki? Cycki! Co hałas kolesi wszystkich? I daj pauzę. Daj pauzę.
Kto lubi cycki, ten teraz stoi.
Pojadą z nami. Raz, dwa, trzy, cztery.
Jestem fanem cycek, jakiego nie znajdziesz nigdzie. Fanem cycek, takiego nie poznaj bliżej. Fanem cycek, jakiego nie znajdziesz nigdzie. Fanem cycek, takiego nie poznaj bliżej. Da.
Ej, haha.